Kasia Kozińska, witam Państwa serdecznie. O wyjątkowym jubileuszu powiemy. Z nami Roman Maksymiak, prezes Miejskiego Zakładu Komunikacji w Gorzowie Wielkopolskim, jeszcze Wielkopolskim. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry pani.
A ten wyjątkowy jubileusz to rocznica wjazdu pierwszych tramwajów na ulicę ówczesnego Landsberga, dzisiaj Gorzowa Wielkopolskiego. 29 lipca 1899 rok. Wagony nie jeździły szybciej niż 12 km na godzinę. A teraz?
To dramat. Na dzisiaj jeździmy z takim ograniczeniem 50 km na godzinę, ale zdarzają się prędkości większe, bo jeżeli tramwaj to jest masa 40-tonowa, a jeżeli jest na wzniesieniu i motorniczy go rozpędzi, to zdarzają się i 54 na godzinę. Jest karygodna sytuacja, ale takie sytuacje się zdarzają również, czyli 54 na godzinę, no to jest trochę wzrost tej prędkości, nie?
Ten jubileusz świętowany wyjątkowo w tym roku, prawda? 125 lat gorzowskich tramwajów. To jest taki powód do świętowania, bo jest to wyjątkowy jubileusz, pełny.
No tak, 125 lat, z tym, że my przyjęliśmy inną formułę niż we wszystkich miastach tramwajowych w Polsce. Przypomnę, to jest może nie miastach, ośrodków tramwajowych, bo Śląsk to jest szereg miast, jest ich 16. I teraz przyjmijmy taką formułę, że zorganizujemy to przedsięwzięcie w takim cyklu od 1 marca, tak, i w każdym miesiącu zaznaczaliśmy swoją obecność. Jesteśmy obecni codziennie, ale zaznaczaliśmy swoją obecność poprzez udział w różnych imprezach organizowanych przez miasto i finałem było to 125-lecie 28, czyli w ubiegłą niedzielę. Była ogromna ilość mieszkańców miasta. Byłem przerażony w pewnym momencie,
Czyli piknik z okazji jubileuszu, rzeczywiście tłumy, tłumy.
tak, tłumy, nie będę mówił ile, bo się obawiam, że to było przedmiotem zainteresowania tam niepotrzebnych instytucji, ale była ogromna ilość ludzi. Na szczęście nic się nie wydarzyło takiego złego, tak, ale na przyszłość,
Ale pokazuje to też zainteresowanie historią, pojazdami.
tak.
Ludzie są związani z tą komunikacją, zwłaszcza tramwajową, ale też autobusową. Chcą zobaczyć dzieci, całe rodziny.
Tramwaj ma funkcję przewozową i to jest główna jego funkcja, ale oprócz tego ma taką funkcję, jak mówią niektórzy ludzie, miastotwórczą. Tak, no jest dumą Gorzowian, tak, i tyle. Jesteśmy jednym z mniejszych miast, które posiada podsystem tramwajowy.
Staraniem władz miasta, to trzeba wyraźnie, wyraźnie powiedzieć, jest odbudowa tego systemu i później rozbudowa, tak? Niektórzy nawet mówią o takich zarzutach, że dlaczego nie budujemy nowych linii. No nie można budować nowych połączeń, skoro stare są jak gdyby w takim stanie, jak są, czyli do czego zmierzam? Moglibyśmy rozbudowywać tramwaj na Górczynie w sytuacji, gdy mamy 70-letnie pojazdy. To wymienimy pojazdy, później będziemy rozbudowywać polskie tramwaje.
Etapami, panie prezesie, ale rozwój jest widoczny w ostatnich kilkunastu zwłaszcza latach.
Tak, logicznymi, tak, tak.
Powiedzmy o tym, jak to się zmieniało na przestrzeni lat, jak to się zmieniało w kontekście członkostwa Polski w Unii Europejskiej też.
Tak, to był główny jak gdyby może taka granica funkcjonowania przedtem, które polegała na tym, że kupowaliśmy wozy niemieckie, już używane kilkudziesięcioletnie. Później z chwilą wejścia do Unii Europejskiej skorzystaliśmy ze środków unijnych i następuje ten boom tramwajowy, ten widoczny i mniej widoczny. Niewidoczny to jest budowa i remont, modernizacja torowisk, tak? Dla pasażera to jest mało widoczne, ale tramwaje nowe to już są bardzo widoczne. Kupiliśmy nowe, nowe tramwaje, jesteśmy w zupełnie innej sytuacji. Ja śmiem twierdzić, że jeżeli uda nam się pozyskać środki finansowe, a sądzę, że jesteśmy na dobrej drodze na pozyskanie nowego taboru, to będziemy pierwszym miastem w Polsce, oprócz, uwaga, Olsztyna, który reaktywował komunikację tramwajową, które posiada tylko nowe tramwaje niskopodłogowe. Pierwszym miastem w Polsce, niedużym, ale będziemy mieli palmę pierwszeństwa.
A dzisiaj jak wygląda ta flota?
No tak, dwa słowa o historii, może, nie, żeby nie zapomnieć, bo z reguły mówimy o przyszłości. Tą wartość historyczną tworzą u nas pojazdy typu N, typu 105NA, to niewiele mówi dla mieszkańców, ale jeszcze do niedawna jeżdżące polskie wysokie tramwaje z wysokimi stopniami. Jeden z pani kolegów, ja był na zajezdni, mówi, to nie są te tramwaje, bo to są za wysokie stopnie. Nie, to są te tramwaje, tylko się odzwyczailiśmy właśnie.
Tylko ludzie już nie pamiętają
To było nie tak dawno, jeszcze tam około 25, nie tak dawno, dawno, ale 25 lat temu w historii tramwajów 125-letnich.
te blaszaki, helmuty.
Tak, tak, dosłownie, brak ogrzewania. Na dzisiaj mamy skargi na to, że wysyłamy do ruchu tramwaje niemieckie, które nie mają klimatyzacji. Klimatyzacji, uwaga, autobus, który nie ma klimatyzacji, ma u nas status autobusu uszkodzonego, nie wysyłamy go do miasta. W tramwajach tych kilku, których mamy jeszcze, tych niemieckich, ja to nazywamy Helmutach, nie ma klimatyzacji. Niestety, nawet ta 10-minutowa, 15-minutowa podróż jest uciążliwa dla mieszkańców, żądają wozów z klimatyzacją. Także
I tak się zmienił komfort życia, bo się przyzwyczaili już do nowej jakości podróży.
tak, dosłownie, przyzwyczailiśmy się szybko, tak, jest inaczej, tak.
To ile się udało wymienić tych pojazdów?
No więc właśnie.
Ten montaż finansowy to takie słynne hasło.
Na dzisiaj mamy sytuację taką, w której użytkujemy jeszcze 8 pojazdów niemieckich, czyli tych osławionych Helmutów. Są tramwaje 70-letnie, mówię cicho, bo to nie wszyscy muszą to usłyszeć, ale
Ale zmodernizowane trochę, na czas, żeby wyjeżdżały na tory.
no, odnowione, tak, ale jeżdżą, są jeszcze w takim stanie, że możemy je użytkować. No i mamy 14 tramwajów typu PESA. Chcemy kupić 10 następnych tramwajów i ustanowić tak zwaną opcję na następnych 6. Jakby była rozbudowa trakcji tramwajowej, to wówczas korzystając z tej opcji moglibyśmy dokupić te wozy. I tak mamy złożony wniosek unijny, złożyliśmy go 28 czerwca, czekamy na ocenę.
To już się robi poważnie, tak.
Nie może się nic złego nam nic złego przydarzyć, powinniśmy te środki otrzymać, zorganizujemy postępowanie przetargowe i kupimy nowe tramwaje ku zadowoleniu mieszkańców Gorzowa, przede wszystkim naszych całej floty, i wówczas już do ruchu nie pójdą stare niemieckie tramwaje.
I to już będzie wymiana całej floty wtedy?
Ale
Autobusy to temat, który też był poruszany na sesji i także kwestia zaciągnięcia zobowiązania po to, żeby zakupić nowy tabor, prawda?
tak, bo w międzyczasie również mamy, jeżeli dwa słowa autobusa, żeby nie zapomnieć, one stanowią jak gdyby, mają przewagę w zakresie przewozów autobusowych w mieście, bo około 70-75% to są przewozy autobusowe. I teraz jest kwestia taka, że kupujemy już tylko autobusy, nowe autobusy zeroemisyjne, to będą autobusy elektryczne, 7 autobusów w ramach Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Czekamy na podpisanie umowy i na 10 autobusów miasto złożyło wniosek do Funduszu Europejskiego Województwa Lubuskiego i tam na 10 autobusów elektrycznych następny. Będziemy mieli 25 autobusów elektrycznych i będziemy miastem, które będzie miało 30% udział autobusów elektrycznych. Spełnimy warunki tak zwanej ustawy o elektromobilności, która stanowiła, że do 2028 roku takie firmy jak nasza powinny posiadać 30% autobusów zeroemisyjnych.
Autobusów.
My będziemy posiadać to już w najbliższym czasie.
To jest też wymóg Komisji Europejskiej. Unia Europejska idzie w kierunku elektromobilności tych niskoemisyjnych czy zeroemisyjnych pojazdów, tak?
Tak, tak, to jest ważne. Tak,
Innych się już praktycznie nie produkuje.
znaczy, może być tak, produkuje się, ale ja nie wiem, kto ostatnio kupował autobusy dieslowskie.
Kupował.
My kupowaliśmy, ale używane, tak, żeby wzmocnić tabor.
Aha.
Natomiast generalnie na dzisiaj to są autobusy zeroemisyjne z dopłatą, uwaga, nawet do 100% dochodzącą, czyli 100% zwrotu unijnych środków jest za zakup autobusów zeroemisyjnych. Następne wyzwanie to są autobusy wodorowe. Tutaj pan prezydent jasno jak gdyby określił swoją politykę w zakresie taboru. Tak, chce mieć już autobusy zeroemisyjne, ale już z napędem wodorowym.
To jest przyszłość przede wszystkim.
Dzisiaj, tak, dzisiaj przyszłość nieodległa. Dzisiaj przed chwilą rozmawiałem z Orlenem, który mamy, miasto ma i my podpisany list intencyjny na temat dostosowania stacji na 11 listopada dla dotankowania wodorem. Mamy już tak zwane okienka ustalone dla autobusów. 2026 rok oddają tą stację. Dzisiaj były te uzgodnienia. Tak i nie, absolutnie to już się dzieje i teraz autobusy wodorowe to jest kwestia do 3 lat, śmiem twierdzić, i one się powinny pojawić w Gorzowie.
Czyli to nie jest pieśń przyszłości, to się dzieje, tak? To, co panu nie daje powodów do jakby radości, to jest ciągłe, to pewnie ciągłe remonty i ciągłe konieczność ciągłego dostosowywania tej siatki połączeń. Jak sobie dajecie radę z tym?
A czy to jest tak, że my no, musimy w jakiś sposób sobie z tym poradzić. To jest tak jak ze 125-lecia ja prosiłem mieszkańców, żeby już nas niestety opuścili, bo zakład jest cały czas na biegu, pracownicy się zrzymali, bo muszą przygotować na poniedziałek wszystkie wozy do ruchu i tyle. Także tutaj również, no my jak gdyby się z tym zderzamy, musimy to zrobić, natomiast generalnie jest duże niezadowolenie pasażerów, ale ono, uwaga, powoli już się wytraca. Dlaczego? Dlatego, że już te główne remonty się zakończyły, tak? Jak Kosynierów Gdyńskich już nie będzie, ten ruch, jak gdyby ruch zostanie wznowiony, to już mamy doskonałą sytuację i wówczas my możemy mówić o tym, co jest zawsze kulą nogi przy remontach, utrzymaniem punktualności i jakości podróży, tak? Nie da się utrzymać punktualności przejazdów przy remontach ulic i nie da się zbudować rozkładu jazdy, bo to są cykliczne jak gdyby pojawiające się utrudnienia w ruchu, tak, za chwilę, tak i tyle.
Raz zamknięto to skrzyżowanie, raz to.
No to się nie da, ale to jest jak gdyby nasza bolączka.
A co właśnie z tą siatką połączeń na co dzień, tam gdzie remontów nie ma, a ludzie, nie wiem, wnioskują o to, żeby było więcej, szybciej, no nie wiem, więcej autobusów.
Ale pani, to jest taka sytuacja. 2019 rok to był rokiem tak zwanym bazowym, gdzie jeszcze woziliśmy bez tego wpływu pandemii i tych wszystkich niekorzystnych zjawisk. Później co się pojawia? Się pojawia tak to siodło w komunikacji, coraz mniej osób korzystających i uwaga, 2023 rok zwiększamy przewozy już prawie o 6%. W tym roku nam znowu rosną te przewozy, czyli co jest pozytywnego? Pozytywnego jest to, że polityka, to trzeba to jasno powiedzieć, polityka prezydenta miasta w zakresie niepodwyższania cen biletu, bo to on decyduje o tym, w zakresie teraz pomysłu na ustanowienie ulg dla dzieci skutkuje tym, że ludzi coraz więcej korzysta z komunikacji miejskiej. I to jest główny cel. Ja wiem, że nie będzie środków ze sprzedaży biletów, ale będą inne korzyści.
Właśnie, bo tak, bo chciałam pana zapytać o ten komentarz.
Tak.
Jak mi pan wyskoczył już z tym wątkiem, to ja jeszcze dopytam. Darmowa komunikacja od września przyszłego roku dla uczniów, dla dzieci, tak? No i jak wy to odczujecie?
Znaczy tak, to jest decyzja prezydenta miasta, również chyba rządzących klubów, tak, i tyle.
No tak, no tak, to był jeden z zapisów koalicji.
To jest może dla nas. Jeżdżący w komunikacji miejskiej tworzą szczyt, taki mikroszczyt przewozów przy dojazdach do szkół. Uczniowie mają to do siebie, że dojeżdżają do szkoły nie na godzinę 8, ale na godzinę 8 plus, czyli jak najmniej się spóźnić i w ostatniej chwili, wówczas się kumuluje ten potok. My sobie z tym poradzimy, będziemy bisować niektóre kursy, tak jak to robiliśmy w przypadku braku tramwajów. Tak, tramwaj nie da się zastąpić jednym autobusem, były bisowane autobusy, sobie daliśmy z tym radę. I tutaj też podejrzewamy, że sobie damy radę, ale to jest ważniejszy problem.
A wpływy?
Wpływy są po stronie miasta. My mamy kontrakt z miastem na określoną prasę przewozową. Oczywiście one niewątpliwie
Czyli oni muszą, jakby miasto musi tę dziurę załatać, żeby być lepiej.
będą mniejsze dla miasta wpływy, niewątpliwie, ale ja uważam, że korzyści z takiego rozwiązania, takie długofalowe będą większe, więc się przysiądzie, uwolnimy ulicę, uwolnimy to, czego nie widzimy, ale uwolnimy stan powietrza, tak?
Więcej się przesiądzie.
I tyle. Także to jest jak gdyby bardzo istotny element. Jeżeli my prawdopodobnie jako firma sobie szybciej poradzimy z tym, że będziemy mieli pojazdy zeroemisyjne, niż posiadacze pojazdów indywidualnych. Oni nie przejdą w tak krótkim czasie na pojazdy zeroemisyjne, bo one będą zbyt drogie, tak? Nie wiem, jak to jeszcze będzie, ale my jako firma szybciej sobie poradzimy z taką bezemisyjnością transportu autobusowego.
To jeszcze chciałam...
Także to powinien być taki efekt długofalowy i tak to jest. Do komunikacji miejskiej nie można przekonać ludzi w ciągu jednego sezonu. Trzeba przekonywać to w długim okresie czasu poprzez rozsądne opłaty za przejazd i dobrą jakościowo komunikację miejską.
No tak, pan prezes przekonuje, będzie i taniej,
To nie są moje decyzje, to są decyzje prezydenta, ja jestem tylko wykonawcą decyzji prezydenta.
i klimatyzacja, prawda? I nie tylko. Oczywiście, panie prezesie, ale to wy będziecie odbiorcą tych, jakby będziecie świadczyć te usługi transportowe i może się zdarzyć, że rzeczywiście będzie dużo więcej tych pasażerów.
Tak, musimy być na to przygotowani, oczywiście. To nie można nas to zaskoczyć. No, właściciel by sobie nie pozwolił na to, żebyśmy byli zaskoczeni.
No dokładnie. Rentowność połączeń podmiejskich. O to chciałam zapytać teraz.
Połączenia podmiejskie, tak, one charakteryzują się takim elementem, który dla ludzi ze środowiska jest znany.
Tylko Deszczno wam zostaje, tak? Do obsługi
Pojawia się ustawa o Państwowym Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych, który dawał możliwość dopłaty do przewozów autobusowych dla gmin, ale uwaga, z wyłączeniem komunikacji miejskiej.
miejskiej.
Czyli jeżeli się pojawi tam inny przewoźnik na terenie gminy, to on ma do każdego kilometra 3 zł dopłaty. Czy 3 zł jest dużo? Jeżeli kilometr to jest 12-11 zł, no to jest dużo, bardzo dużo.
Tu jest dużo dla gminy. Mhm.
I w związku z tym my nie byliśmy w stanie konkurować, bo komunikacja miejska została wyłączona, tak? To oczywiście spowodowało też pewne takie spustoszenie w komunikacji, ale można powiedzieć tak, kwestią zorganizowania komunikacji miejskiej, to jest tak, jak się to dzieje w zachodnich miastach, powinien być operator taki jak my, który załatwia rdzeń tej komunikacji miejskiej, a wokół mogą działać tak zwane satelity, tak, czyli mniejsi operatorzy, tylko trzeba skoordynować rozkłady jazdy i opłaty. Żeby dla pasażera nie była uciążliwa sytuacja taka, że na Wieprzycę podjeżdża autobus z gminy Bogdaniec, a nasz tramwaj odjechał 2 minuty temu, nie? Czyli trzeba skoordynować to tak, żeby pasażer mógł się przesiąść. I fajnie by było, gdyby ten pasażer również nie ponosił dodatkowej opłaty, czyli to jest kwestia organizacyjna, żeby to zrobić i ja sądzę, bo miasto się nad tym zastanawia też nad takim związkiem powiatowo-gminnym, tak, z związkiem powiatowo-gminnym, żeby ten problem rozwiązać i to by było dobre rozwiązanie, a każdy niech, tak, ale każdy niech ma ten swój sposób podejścia do realizowania tych przewozów.
Wspólnie z powiatem. Mhm. Potrzeba też zmian ustawowych właśnie.
Podzielił się pan już kompetencjami z panią wiceprezes Iwoną Olek, byłą wiceprezydent, która zresztą bardzo prężnie działała przy między innymi kwestiach pozyskiwania środków z ITU na autobusy, na transport zeroemisyjny. Jak tam?
No to już mam odpowiadać?
Jak tam?
<laughs> Proszę panią, więc tak, struktura organizacyjna została zmieniona i w tej strukturze organizacyjnej pani już obecny wiceprezes Iwona Olek ma określone, nasza struktura organizacyjna ma taki charakter jak zawsze, ten korporacyjny, czyli ja jestem prezesem, jest wiceprezes i członek zarządu, schodzimy na dół i tam są funkcje operacyjne, czyli ja jednocześnie jestem dyrektorem naczelnym, mam swoje komórki, nad którym pełnię nadzór i z tymi pracuję. Dyrektor finansowy ma również swoje, tak? Trudno się domyślić, to będzie dział księgowości, ekonomiczny, tak? I pani wiceprezes Olek ma również swoje, ma zamówienia publiczne, pozyskiwanie środków unijnych, infrastrukturę tą wewnętrzną w firmie.
Czyli został też ten jej dział.
Natomiast tak, ten pion został jej przygotowany, natomiast u mnie pozostały przewozy autobusowe, tramwajowe, stanowienie komunikacji, czyli organizacja komunikacji. Tak naprawdę.
Pozdrawiamy panią prezes, nieraz gościliśmy i wiemy też, ile zrobiła w kontekście pozyskiwania środków dla miasta. Powodzenia na kolejne lata.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Zdrowia też, bo to mniej nerwów na remontach.
No źle wyglądam, <laughs> no bo źle pan wygląda.
Nie, oczywiście, że nie, tylko mniej może tak tłocznych imprez. Bo wystarczy <laughs> może częściej, żeby się rozlokował ruch.
A nie, no to nas jak gdyby chyba doszliśmy do takiej sytuacji, ja mogę jeszcze 2 sekundy, doszliśmy do takiej sytuacji, że się tym jak gdyby tak powiem młodzieżowo, chociaż nie wyglądam, ale tak nakręcamy tym strasznie i tyle.
Oczywiście.
I proszę mi wierzyć, poświęcamy tak dużo czasu, po 12 godzin, na końcu jeszcze to sprzątamy razem wszyscy i naprawdę. I cieszymy się, że tak jest, bo jeżeli przychodzi taka chmara ludzi, ja śmiem twierdzić, że było około 2000 osób, to i wszyscy zadowoleni, tak, i
Potwierdzam.
fotografują się z nami, no to fajnie, super, nam nic więcej nie trzeba do tego, żeby być zadowolony. A później jest smutek dnia poprzedniego, skarga, bo dyspozytor źle potraktował panią, ale mamy nagranie, jest inaczej. Ale to no, z tym się musimy liczyć, nie?
To jest codzienność.
Tak.
Zadowolenia pasażerów życzymy i dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszamy do gorzowskich tramwajów i autobusów z panem prezesem. Do zobaczenia.